Cześć, słuchajcie, kolejny odcinek. Dzisiaj niechlubnie jakby tutaj, no chlubnie, niechlubnie. Dzisiaj ze mną jest firma RRCustoms, bardzo dobrze ich już znacie. Oni mają już drugi wosk w swojej ofercie. Tym razem jest to wosk z serii Bad Boys. No i co, moi drodzy, ja zapraszam Was do praktycznej części tego odcinka.
Moi drodzy, Ceramic Wax od firmy RRCustoms. Wosk, który jest dużo łatwiejszy w pracy niż jego poprzednik z serii Car Wash. Tutaj akurat mamy w tym pięknym drewnianym opakowaniu takie opakowanko, puszeczka wosku z fajnym tutaj takim logo. Niedawno takie naklejki zamawiałem właśnie też w tej żywicy. Wygląda to fajnie, wygląda to bardzo schludnie. Oczywiście, tak jak to RRCustoms lubi. Do tego mamy drewniane opakowanko. Zamykamy sobie taką szkatułkę i wosk mamy schowany. Jest on w piance, więc też jakby temperatury niskie czy wysokie tutaj myślę, że mu nie zaszkodzą. No ale co, wracając do samego produktu, praca. Aplikujemy. Nie jest to wosk, który jest bardzo, bardzo wydajny. Ja tutaj miałem też lakier bardzo jałowy. No i rozsmarowałem sobie. Możecie go zostawić nawet na całą dobę, czy zrobić sobie całe auto i spokojnie po całym samochodzie zacząć zabierać się za docieranie. Nie ma z tym problemu. Tutaj w obu przypadkach, czy to na Clio, czy to na Oplu, zostawiłem sobie wosk na ponad godzinę i to dobrze ponad godzinę i nie było żadnego problemu, żeby go później dotrzeć. Czy fibrę weźmiecie sobie z krótkim splotem, czy to będzie fibra typowo do wosków, tutaj nie ma problemu z jedną i z drugą, żeby go akurat wykończyć, więc uważam, że jest to bardzo fajna propozycja. Nie jest woskiem tanim, ponieważ kosztuje coś w okolicach 150 zł, z tego co się orientuję, ale Na Clio nie było widać przyciemnienia. Hydro, takie jak woski mają, czyli bardzo, bardzo takie ogólne, nie jest to żaden tam ewenement ani żaden słabiak. Hydro jest bardzo ogólne, ale jest. No i co? Na zajechanym lakierze, jaki ma Astra, fajnie przykrył jakieś zarysowania, przyciemnił ten lakier, delikatnie go ożywił. No i oczywiście nadał mu efektu hydrofobowości. Możecie ten wosk sobie również warstwować. No i tak jakby tutaj co? Nic więcej nie będę Wam o nim mówił na chwilę obecną, bo nie robiłem testu wytrzymałości tego wosku. Jest on zaaplikowany na dwóch samochodach, więc czas pokaże, a ja uważam, że warto też pochylić się nad tym woskiem, warto sobie go sprawdzić, szczególnie ci, którzy kolekcjonują takie rzeczy, żeby sobie po prostu taki wosk kupili do swojej kolekcji. Nie mówię, że jest to must have, ale na pewno warto byłoby się po prostu nad tym produktem pochylić i zobaczyć, co tutaj Rafał z ekipą po prostu dla Was przyszykowali. Także moi drodzy, zachęcam Was do subskrybowania. Dziękuję Wam za uwagę i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.